Nościami i żądcami. Jeśli według ducha żyjemy, według ducha postępujemy. Ne? Jak się nauczymy żyć w Duchu Świętym, nie będziemy prowokowali, ani nie będziemy łatwo sprowokowani. Lekarstwo na to wszystko? Jakub 4,7. Jakub 4,7. Lekarstwo na prowokację. Jacob. No Jacob, ja po polsku to piszę, a to jest po angielsku. Dlatego mi nie wyskakuje. James 4:7. Okay. James 4:7. Przeto poddajcie się Panu, to znaczy, wiesz, przychodzimy do Pana, jeżeli widzimy, że jesteśmy łatwo prowokowani, innych prowokujemy, poprosimy Pana o wybaczenie. Amen. Czasami dostaniemy to od rodziców. Ojcowie, którzy chodzą w gniewie i używają przemoc w stosunku do żony i dzieci, bardzo szybko prowokują i są sprowokowani. Amen? Czasami to jest po prostu w linii rodzinnej i to trzeba złamać. Amen? Czyli wiesz, pokuta, złamać te przekleństwa, pozamykać wszystkie drzwi, no i w wielu wypadkach potrzebujemy uwolnienia od tego ducha prowokacji, bo to nawet może dojść i do zabójstwa i morderstwa. I musimy nauczyć się chodzić w miłości. Amen? Czyli podajemy się Panu i prosimy o wybaczenie, łamiemy wszystkie przekleństwa, które mogą być i podajemy się służbie uwolnienia i musimy poprosić Pana, żeby nas nauczył. Musimy sami nauczyć się chodzić w miłości. Zakończymy to znowu wersetem, któryśmy mieli wcześniej. List do Hebrajczyków, rozdział 10, wiersz 24. Przepraszam, tutaj. Amen. I baczmy jedni na drugich w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków. Amen? Nie do złości, żadnych prowokacji, ale do miłości i dobrych uczynków. I prośmy Pana, żebyśmy mieli owoce Ducha Świętego. Amen. Is God? Okej, ja tu mam gdzieś. Są piękne owoce Ducha Świętego. Panie, dziękuję Ci za łaskę, że mogłem przekazać, Panie, a to słowo Twoim ludziom. Amen. Może wstaniemy i się pomodlimy się razem. Amen? Duchu Święty, proszę, żebyś dał nam modlitwę Jezus godzi się z nami w tej modlitwie. Dziękuję Ci, Panie, że Duch Święty już zacznie pracować w naszym życiu według tej modlitwy, którą, Panie, powiemy przed Tobą. Więc powtórzcie za mnie. Boże Ojcze, przychodzę do Twojego tronu miłosierdzia i łaski. Dziękuję Ci za Twoje słowo. Słowo jest Twoją prawdą i światłem. Dziękuję Ci, że rzuciłeś swoje światło na grzech prowokacji i ducha prowokacji. Panie, przyznaję się, że czasami, wiele razy sprowokowałem innych i byłem łatwo prowokowany. Nie próbowałem z tym walczyć, ani kontrolować. Panie, wybacz mi, że sprowokowałem Ciebie swoim krokiem, zachowaniem, tymi rzeczami, które zrobiłem. Wybacz mi, Panie. Ja chcę prowokować do miłości i do dobrych uczynków. Więc Duchu Święty, pracuj we mnie. Wybacz mi, Panie. Wybacz moim rodzicom. Wybacz moim przodkom, komukolwiek, którzy spowodowali, otwarli drzwi na tą prowokację w moim życiu. Wybaczam wszystkim, którzy mnie sprowokowali. Dziękuję Ci, Panie. Zamykam wszystkie drzwi, łamię wszelkie przekleństwa i rozkazuję, daję więzy Pana, każdego ducha, który poza tym się kryje i rozkaz stoi, daję was w sąd Boży, jutro wychodzicie w imieniu Jezusa Chrystusa. I Panie, proszę Cię o namaszczenie Duchem Świętym, żebym ja zaczął się zmieniać, a uwalniam się od wszelkich wzorców umysłowych i wiążę swój umysł do umysłu Chrystusa, który jest łagodny. Ucz mnie, Duchu Święty, żeby być łagodnym, uprzejmym, chodzić w miłości i prowokować do miłości. Amen.